Ja chciałbym jeszcze panu ministrowi odpowiedzieć, bo ja bym chciał rozróżnić program, jakim jest 500+, o którym wiemy, że te pieniądze trafiają do ludzi i ci w większości ludzi, którzy żyją od pierwszego do pierwszego, bo tak jest w Polsce. I oni idą na rynek, żeby pójść do fryzjera, żeby pojechać na te wakacje, żeby kupić te buty, żeby dziecko mogło zagrać w piłkę. I dzięki temu gospodarka się rozwija, bo te pieniądze momentalnie lądują czy to u fryzjera, czy w tym sklepie lokalnym. Rozróżniłbym to od programów, chociażby tych związanych z pandemią, o których jeszcze nie wiemy, co z tymi pieniędzmi się stało, bo jeżeli te 100 miliardów zostało przekazane przedsiębiorcom, to my tak naprawdę nie wiemy, czy one poszły na ratowanie realnie miejsc pracy, na utrzymanie ich, czy leżą gdzieś na kontach i służą chociażby spekulacji w tym momencie, czy zjawiskom, które niekoniecznie dla gospodarki są korzystne. Tak samo rozróżniłbym budowanie mieszkań, które są dostępne dla ludzi na wynajem, tak żeby te ceny były naprawdę na kieszeń przeciętnego Polaka, od dofinansowania kredytów, ponieważ w tym momencie wiemy, i to jest doświadczenie wszystkich podobnych programów, że to po prostu zwiększy marżę banku i deweloperu. No, w tym momencie sytuacja mieszkaniowa jest tak, że te mieszkania głównie są kupowane na spekulacje.
Niech pan zerknie na tą grafikę.
I jeżeli chodzi o chociażby jest taka sytuacja, że są korporacje, które kupują po 1000 mieszkań, których nawet nie planują wynajmować, bo wiedzą, że to jest dobra inwestycja. Więc jeżeli mówimy o boomie mieszkaniowym, to zapytajmy, dla kogo są te mieszkania. Czy to są mieszkania, które są dostępne dla polskich rodzin, czy to są mieszkania, które służą jakimś wielkim konglomeratom finansowym do robienia pieniędzy, podczas
No nie są dostępne dla rodzin.
I tu chyba wchodzi na przykład chociażby projekt Domu 70.
gdy młodzi ludzie wciąż mieszkają z rodzicami.